Co nie za ładnie znowu, jak krzywo? Nie dało się inaczej, panie. Chciałem z materiałem, chciałem panu kaloryferek mały przywieźć, to nie, bo pan mało dojścia, pan se kupił. Kupiłeś pan hoka takiego, gdzie go miałem wsadzić? Miałem wykuć kilofem? W podłodze czy gdzie, w suficie? Musi tak być, inaczej się nie do. Zrobi se pan tam z tyłu taką półeczkę za tym, a ja panu zrobię, dorzuci pan 50 złotych. Widziałem tam na dole, że przed korytarzem to ôziym kotów pan miał. Smród nie sposób. Akurat tu półeczkę, kot lubi ciepło, to będzie. I od razu i sochy będą parować. No, nie będzie tak śmierdziało. Trzy w jednym będzie. <laughs> No pewnie. No ile? 450 i tyle, no to cóż. To nie moja wina, że tak. Wszystko jest szczelne, nic nie kapie, no. Pewnie. No, dobra, dawaj pan. Bo nie mam czasu, jadę, bo jeszcze mam ôziym kaloryferów dzisiaj zakładać, no. Mam nadzieję, że nie będą takie hoki jak u pana.